Cześć, ja jestem Lipej i przybywam z materiałem, w którym opowiadam o tym, jak aktualnie gram, jakiego buildu używam, jakie noszę na sobie przedmioty. Zacznijmy od skilli. Tutaj tak naprawdę względem tego filmu Mage Build nic się nie zmieniło. Ognista laska w dalszym ciągu jest bez zmian. Te skille, które tam przedstawiłem, uważam, że są najmocniejsze. Teraz biorąc pod uwagę jeszcze fakt gry na outpost rushach, czyli na napadach na posterunek, tym gra mi się po prostu najwygodniej. I oczywiście w dalszym ciągu podtrzymuję to, że ognisty filar jest to bardzo mocna umiejętność i można grać tym ognistym filarem, eliminując spopielenie lub eliminując kulę ognia i jeszcze jakieś tutaj pasywki, żeby, żeby ten ognisty filar sobie rozwinąć. Ale to nie jest tak wygodny build dla mnie, dlatego ja gram właśnie w ten sposób, a nie inny. Odnośnie lodowej rękawicy tej również bez zmian. Wydaje mi się, że w poprzednim materiale miałem rześki chłód, a teraz biegam cały czas z lodową barierą, żeby mieć więcej, więcej defa po prostu o te dwadzieścia procent. Ok, ze skilli to tyle. Oczywiście build pod kątem skilli znajduje się w opisie tego materiału, więc można sobie śmiało go przejrzeć, przekopiować i poczytać. Ja tutaj nie będę się nad tym jakoś mocno rozwijał. No i mój główny build to jest dokładnie ognista laska z lodową rękawicą. Wszystkie inne miksy to są jakieś broń dodatkowe, z, z którymi sobie biegam od czasu do czasu, ale nie jest to to, z czym gram przez dziewięćdziesiąt procent czasu, który spędzam w grze. Przejdźmy do ubioru, do, do seta, w jakim aktualnie latam, jakich kamieni używam. Opancerzenie, w jakim chodzę i wchodzę w nim, chodzę w nim już cały czas. Odrzuciłem light armor z racji tego, że nie biegam już tak dużo z Great Axem, to też odrzuciłem ciężki armor i biegam sobie w średnim na wadze dwadzieścia dwa dziewięć. Żeby taki średni stworzyć, należy założyć na ciebie hełm ciężki, klatę ciężką, średnie ręce, średnie buty i lekkie spodnie. Wtedy taka waga jest otrzymywana. No i od góry, co ja tutaj mam? Mam hełm pięćset siedemdziesiąt cztery Gear Score'u, który daje mi syfonowe spopielenie, czyli na spopieleniu po prostu odnawiam sobie manę. osiem przecinek dziewięć punkta many za każdy cel trafiony. Maksymalnie mogę trafić trzy cele, także gdzieś ta mana sobie wraca akurat w tym skillu. Spopielenie ma bardzo krótki czas odnowienia, więc zdecydowałem się dlatego właśnie na to. I do tego mam jeszcze skrócenie maksymalnych czasów odnowienia o dwa przecinek siedem procent. Kamyk, tak jak tutaj i w całym secie, to Onyx, ponieważ ten Onyx testuję aktualnie. Gdyby nie był to Onyx, który jest testowany, to biegałbym z diamentami. Diamenty zapewniają ochronę fizyczną i od obrażeń elemental, czyli od tych, tych magicznych obrażeń. Klata, klata jest, jest maruderska, czyli frakcyjna i tutaj bardzo podobnie, tylko że tu jest już niski gear score. Generalnie cała reszta setu to jest pięćset dwadzieścia i są to sprzęty frakcyjne. Uważam, że na ten moment one są po prostu bardzo, bardzo dobre i dopóki nie wydropię jakiegoś sprzętu na pięćset dziewięćdziesiąt, sześćset gear score'u, to prawdopodobnie będę właśnie w tym secie biegał sobie na P V P, a to dlatego, że daje mi e, skrócenie czasów odnowienia, no i jest ten smutny perk nieustępliwość, czyli że otrzymujesz cztery i pół procent mniej obrażeń krytycznych. No i ten perk, chcąc nie chcąc, no, no on jest po prostu zbugowany. Wszyscy biegają w tych setach frakcyjnych, wszyscy biegają w Iron Bandach, czyli w, legenda-, w legendarnych setach na sześćset, które również mają ten perk. No i e, ludzie po prostu nie otrzymują mniej obrażeń krytycznych, ale e, generalnie otrzymują po prostu mniej obrażeń o daną tą wartość, która to jest podana, dlatego no, należy po prostu grać w takich setach. Jeżeli chcesz wybrać lekki, no to też, też ten frakcyjny będzie tym setem bardzo, bardzo przyjemnym, no o ile nie masz jakichś tam części gearscore'owo wyższych. Może się okazać, że po przeliczeniu po prostu tamte będą lepsze. Bronie, z jakimi biegam, mam dwa zestawy. W tym momencie biegam z laską, która jest z questa. To jest quest na przedmioty epickie, legendarne, pięćset osiemdziesiąt gear score'u, dostępne w tych szarych strefach po wykonaniu wszystkich pobocznych misji i wbiciu danej broni na dwudziesty poziom. Wtedy te questy się odblokowują. No i biegam z tą laską, ponieważ z racji tego, że gram dużo napadów na posterunek, a tam jakby taką rolę przejmuje osoby, która zbiera azot, to też padłem na tą laskę, bo ona ma zwiększone obrażenia na skażonych, a to miejsce tam jest właśnie wśród skażonych, gdzie tego azotu można najszybciej, najwięcej wyfarmić, więc dlatego biegam sobie z tym. Do tego też robię dodatkowe testy w porównaniu do tej laski, która ma dziesięcioprocentowe szanse na trafienie krytyczne i okazuje się, że używając jakichś umiejętności, skilli, to tak naprawdę tutaj nie ma żadnej różnicy między tymi brońmi odnośnie tego, jak często zdaje się obrażenia krytyczne. Nawet ta broń zdaje je częściej, więc podejrzewam, że jest jakiś ogranicznik szansy zadania obrażeń krytycznych, ale jaki to tego jeszcze nie wiem. Jeżeli chodzi o autoataki, to ta broń zadaje ich więcej, tych krytykali. Rzeczywiście. No ale biegam sobie z tą, bo jakoś po przeliczeniu, po zadaniu tam jakiejś serii obrażeń, dużej ilości, wyszło mi, że z sumy, że tym biję po prostu sobie mocniej. Ale to jest wszystko kwestia jeszcze sprawdzenia gemy, z jakimi biegam. To są gemy tieru drugiego. Zostały mi po też testach. Materiał odnośnie testów tych gemów można znaleźć na moim kanale.
Nie wiem, czy to jest błąd, że to tak działa, jak działa, czy, czy zbugowane są gemy T dwa tieru drugiego, czy gemy tieru czwartego i tieru piątego. No, mi się wydaje, że te, które mam teraz na sobie założone, są zbugowane, ale odnośnie tego zapraszam do tego materiału, można się z tym zapoznać. Rękawica, jaką noszę w tym momencie na sobie, to jest rękawica frakcyjna. Założyłem ją, bo sobie sprawdzałem odnośnie mm, obrażeń, jakie zadaje lodową burzą, no, czyli Ice Stormem. I wyszło mi na to, że w zasadzie tą rękawicą, pomimo tego, że ta ma dodatkowe obrażenia krytyczne zrobione, to te obrażenia bazowe, te osiemset dziewięćdziesiąt cztery kontra osiemset sześćdziesiąt osiem, wyszło na to, że tym po prostu bije mocniej. Więc wrzuciłem sobie w tym momencie taką rękawicę i z taką biegam. I tutaj na razie no nie mam, nie mam co, co zmieniać, bo ja poluję na laskę ognia sześćset gear score'u, taką jak ta, ale do tego czasu, kiedy ona będzie mogła mi wypaść, to jeszcze długa, długa droga przede mną. Biżuteria, z jaką biegam aktualnie. Naszyjnik z kondycją. Wolałbym z inteligencją wszystko zebrać, żeby móc sobie zrobić taką postać na full int, no ale niestety nie można mieć wszystkiego. Więc mam kondycję, no i perk, który chciałem, czyli boskość. Otrzymujesz dany procent więcej zdrowia od wszystkich efektów leczniczych. Tutaj jest dziewięć przecinek siedem procent, czyli mam blisko dziesięć procent więcej leczy mnie wszystko, co do tego leczenia służy. Na pierścionku mam inteligencję i to ten temper, który ja chciałem, czyli ostra świadomość, czyli ta szansa na obrażenia, na trafienia krytyczne jest o dziesięć procent wyższa. No i kolczyk, kolczyk, który jest dropem, wypada bodajże w rajskim gaju, czyli w Eden Grove, w kopalni. No i tak naprawdę lepszego, lepszego kolczyka nie mogę sobie wymarzyć. I nie wiem nawet jak, czy da się gdzieś wydropić lepszy kolczyk niż, niż ten, więc po prostu z tym sobie biegam. A to dlatego, że ma odświeżający toast, który skraca czas odnowienia eliksirów o dwadzieścia pięć procent. To jest ten perk, który chcę, a ta cała reszta jest dodatkowa i również jest bardzo, bardzo fajna. No i tak to, tak to wygląda. Biegam na, na Gearscore pięćset czterdzieści jeden. Hmm, Tutaj widać moje defy, to jest około tysiąc sto czterdzieści. I jak teraz mają się jeszcze moje cechy. Aktualnie biegam na kondycji sto dziesięć, ponieważ po zjedzeniu żarełka, które daje czterdzieści kondycji, wskakuje na sto pięćdziesiąt i, i to jest ta, ta przyjemna wartość, którą sobie osiągam z jedzeniem i to stosuję właśnie na wojny. No i tej inteligencji mam całą resztę wypchaną. Przez chwilę biegałem ze zręcznością, ale pozmieniałem przedmioty i tą zręczność odrzuciłem, ale ta szansa na zadanie krytycznych obrażeń jest tak duża, biegając na przykład z Fire Staffem, że wystarczy mi to. Wystarczy mi to. Okej, no i to by było na tyle z mojego update'u, mojego odnośnie buildu.
Mam nadzieję, że grając magami bawicie się równie dobrze. Mam nadzieję, że gracie podobnymi buildami, bo są po prostu bardzo, bardzo mocno. W ostatnich tygodniach przetestowałem chyba wszystkie możliwe skille, no i nie ma co ukrywać, bawiłem się doskonale ze wszystkimi umiejętnościami, no ale to, to drzewko jest zdecydowanie najlepsze. Grałem i z miotaczem ognia, grałem i z deszczem meteorytów, no ale niestety tutaj z tym kręcę najwyższe obrażenia. Oczywiście, bo ja wiem już, jak tym grać, ale jak ktoś bierze pierwszy raz w ręce z popieleniem, to niekoniecznie może to wychodzić, dlatego trzeba też troszeczkę się nauczyć. Ok, ode mnie to by było tyle. Za uwagę bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam na streamy we wtorki, czwartki i niedzielę na mojego Twitcha oraz na moje socjalki. I tutaj ogromna prośba do Was, żebyście wskoczyli na ten Instagram czy też Facebooka, bo okazuje się, że te liczby są bardzo, bardzo ważne dla potencjalnych współpracodawców. Tak. Kłaniam się nisko raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć.